Na przełomie września i października 2020 roku, jeszcze przed ograniczeniem funkcjonowania placówek oświatowych, uczniowie klasy trzeciej Technikum Budowlanego w Zespole Szkół Budowlanych w Chorzowie realizowali miesięczne staże uczniowskie. Grupa uczniów z kierunku Technik Architektury Krajobrazu odbywała staż w Muzeum Górnośląski Park Etnograficzny.
Bardzo się cieszę ze współpracy pomiędzy Muzeum Górnośląski Park Etnograficzny w Chorzowie i Zespołem Szkół Budowlanych, ponieważ ja jestem absolutnie pewien, że z każdej współpracy wynika coś dobrego. Uczniowie, którzy odbywają w naszym muzeum staż, wydaje mi się, że mogą, pewien jestem właściwie, że są w takim miejscu, które dobrze przysłuży się ich wykształceniu, ich doświadczeniu, ich wiedzy na temat organizacji krajobrazu, na temat przyrody, a także było nie było na temat muzeów. Natomiast my z kolei od młodzieży uczymy się także wielu ważnych, istotnych rzeczy. Uczymy się chociażby nowoczesnego podejścia do mediów społecznościowych albo uczymy się nowatorskich, odkrywczych, takich, które tylko młodzież może nam zaproponować, metod organizacji krajobrazu i takiego świeżego, jeśli tak mogę powiedzieć, spojrzenia na przyrodę. Z każdej współpracy, jak powiadam, wynika coś dobrego i mam nadzieję, że ta współpraca pomiędzy Muzeum Górnośląski Park Etnograficzny w Chorzowie a Zespołem Szkół Budowlanych Chorzowskim, że ona będzie kontynuowana i nie ograniczy się tylko do tych stażów, które w tej chwili w naszej instytucji mają miejsce.
Wśród zadań realizowanych przez uczniów podczas stażu można wymienić między innymi uprawę i pielęgnację roślin, czynności związane z zakładaniem roślinnych obiektów architektury krajobrazu, pielęgnację terenów zielonych, wykonywanie jesiennych zabiegów uprawowych, przygotowywanie kompozycji kwiatowych i zielnika czy wykonywanie projektów małej architektury.
W ramach stażu dostaliśmy możliwość pracy w skansenie, gdzie mamy możliwość bardzo pożytecznie spędzić ten czas i nabyć nowych, przydatnych umiejętności.
Nabywanie przez uczniów kompetencji zawodowych związanych z zawodem, którego się uczą, powinno odbywać się oprócz pracowni takich jak ta w bezpośrednim środowisku pracy. Staże uczniowskie to jeden ze sposobów, aby to środowisko pracy uczniom pokazać. Z kolei Muzeum Górnośląski Park Etnograficzny to instytucja, w której uczniowie z kierunku technik architektury krajobrazu mają bardzo szerokie możliwości poznania tego środowiska pracy. Kształtują kompetencje związane z projektowaniem i z planowaniem w architekturze krajobrazu, następnie jest etap realizacji i na końcu Pielęgnacja i utrzymanie tych elementów architektury krajobrazu. I co najważniejsze, to wszystko tutaj, na miejscu, w Chorzowie. Muzeum Górnośląski Park Etnograficzny to jedyna taka instytucja w naszym regionie. Jeżeli my jako zespół szkół budowlanych możemy powiedzieć, że jest to nasz partner w zakresie kształcenia zawodowego, to jest to dla nas wartość nie do przecenienia.
Należy również podkreślić, że staże uczniowskie realizowane m.in. w Muzeum Górnośląski Park Etnograficzny organizowane są w ramach realizowanego w Zespole Szkół Budowlanych w Chorzowie projektu pod nazwą Zwiększamy kompetencje zawodowe dla współczesnego rynku pracy, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej.